Przewody. Dlaczego takie, dlaczego grubsze, dlaczego cieńsze? Słuchaj. Podstawowym parametrem przewodu jest jego oporność. I ta oporność zależy od trzech rzeczy. Materiału, z którego zbudowany jest przewód. Stąd wiesz, te takie aluminiowe przewody to straszą po nocach. Od pola przekroju przewodu. No i tu słyszysz, te przewody rozruchowe, one są nic nie warte, cieniusieńkie zupełnie w środku. I od trzeciej rzeczy, o której nikt nie wspomina, czyli od długości przewodu. No bo tak jak poprzednio żeśmy spojrzeli, to ilość ciepła wydzielającego się na przewodzie zależy od prądu, który przez niego płynie, i ten prąd w kwadracie, nie? I oporu przewodu. A opór przewodu to jest iloczyn oporu właściwego, czyli opór właściwy dla danego rodzaju metalu, razy długość dzielone przez pole przekroju. Czyli im większe pole przekroju, tym mniejszy opór, im większa długość, tym większy opór, im większy opór właściwy, tym większy opór. Opór właściwy aluminium jest 1,5 raza większy od miedzi. Co to znaczy? Że przewód 6 mm kwadrat aluminium będzie miał taki metr tego przewodu będzie miał taką samą oporność jak metr przewodu 4 mm kwadrat miedzi. Czyli w sytuacji, gdzie nie jest istotna palność przewodu, no bo tutaj też jest dużym problemem, że przewód aluminiowy się niestety pali. Gdzie nie jest istotna ta palność, to w tym momencie po prostu bierzemy 1,5 raza grubszy przewód i już. Jeżeli to jest przewód kładziony w ziemi, w tym momencie palność przewodu nie ma znaczenia. 1,5 raza grubość, jeżeli cena wychodzi dobra, to kładziemy aluminiowym i jest to tak samo dobrze jak miedzianym, tak? No bo jedyny parametr. Co jeszcze ciekawego wynika z tego równania, które każdy powinien znać, że wszyscy pytają osobę, która mówi, że połączyła inwerter z akumulatorami przewodem. Wszyscy pytają, a jakiej średnicy, jakiego przekroju przewodu użyłeś? Ale nikt nie pyta, jakiej długości przewodu. A przecież popatrz, z równania prosto i jasno wynika, że dwa razy grubszy przewód zmniejszy ci dwukrotnie opór łącza. Ale dwa razy krótszy przewód tak samo zmniejszy ci dwukrotnie opór łącza. Co musimy pamiętać? Że długość liczymy w dwie strony. Długość przewodu dla celów policzenia, jakie mamy straty na przewodzie. Bo popatrz, jak to rozrysujemy, każdy przewód to jest grzałka, to jest opornik. O małej oporności, ale każdy przewód to jest dodatkowy opornik. Więc podłączając żarówkę na przykład, czy grzałkę do akumulatora, masz Pierwszy opornik, czyli kawałek przewodu, drugi opornik, czyli grzałkę i trzeci opornik, znowuż kawałek przewodu. Widzisz? Mamy tu szeregowo połączone trzy oporniki. I jeżeli chcemy to policzyć w takiej najprostszej sytuacji, to tak wygląda nasz układ. I to jest bardzo uproszczona wersja, bo każdy bezpiecznik to też jest opornik. Prawda? I to wcale nie taki mały, bo też potrafią brać po 7 W mocy. Na oporniku potrafi się odkładać. Co praktycznie wynika dla nas na przykład przy instalacji fotowoltaicznej z tego właśnie równania? Słuchaj, przewody określa się najczęściej albo DY, albo YDY, czyli to są przewody w otulinie, to się nazywa polwinit, a w rzeczywistości to jest PCV i on wytrzymuje temperatury do 70 stopni. YDY oznacza, że to jest więcej niż jedna żyła we wspólnej potem otulinie. DY oznacza, że to jest po prostu pojedynczy przewód w izolacji. W instalacjach fotowoltaicznych, zwłaszcza w instalacjach fotowoltaicznych, używamy przewodów DY. Dlaczego? Dlatego, że zobacz, I kwadrat razy R, czyli cały czas, kiedy produkujemy energię, na naszych przewodach wydziela się ciepło. I tutaj jest ten problem, że polwinit znosi do 70 stopni, powyżej izolacja ma prawo się poddać. I teraz, jeżeli masz te kable pod panelami, a zwłaszcza jak bardzo często są na siłę zaciśnięte opaskami do metalowych, aluminiowych części konstrukcji, bo przecież oczywiście bardzo duża część instalatorów próbuje nam wmówić, że te części konstrukcji muszą być aluminiowe, to tam jest już 70 kilka stopni pod tymi panelami. Jeżeli przewód się jeszcze dodatkowo grzeje, no a się grzeje, no bo jest opornikiem, są na nim straty. To jest taka możliwość, że ta temperatura na tym polwinicie przekroczy 80 czy 90 stopni, on nam się najnormalniej w świecie stopi i jeżeli nie był zaizolowany od elementu, do którego został przymocowany, a mocowanie na trytrytki jest niezgodne z polską normą tak w ogóle, więc ci wszyscy instalatorzy tacy na maksa fachowi robią rzecz, za którą powinni zostać pozbawieni uprawnień, to może dojść do zwarcia, no bo te przewody są na siłę przyciśnięte do tych aluminiowych poprzeczek. Rozumiesz, że temperatura przekracza 80 stopni, no i izolacja się roztapia, następuje zwarcie. I co wtedy? No wtedy mamy pożar fotowoltaiki? Nie, wtedy mamy pożar aluminium.
Czyli czegoś, co było używane do wybuchania, do rozwalania betonowych bunkrów. Jak poczytasz, co to był termit, to to było właśnie sproszkowane aluminium, którego temperatura płomienia, temperatura spalania się była tak wysoka, że beton pękał. Czujesz? I możesz to zrobić na dachu. Więc tutaj są dwie możliwości, że po pierwsze używanie izolacji i nie robienie tego na ścisk, tak? Pamiętajmy, że używanie izolacji w sensie czy tulei izolujących, czy zgodnych z normami systemów mocowań przewodów. No i dwa, w takich sytuacjach też trzeba się zastanowić nad trochę droższymi przewodami w izolacji, to się nazywa usieciowiony polietylen, XPL będzie się nazywało, jak będziesz to kupował. No i trzy, użycie przewodów 6 mm kwadrat. Zobacz, że przy 4 mm kwadrat masz 0,7 W na każdym metrze straty. Przy 6 mm kwadrat masz tylko 0,4 W na każdym metrze straty. I wiesz, jak patrzymy na to tylko z punktu widzenia strat, to przy 10 kW instalacji to co to ja mam? Jakie straty? Nawet jeżeli będzie 20 metrów na dach, 20 metrów z powrotem, czyli 40 metrów razy 7, tak? No to mamy 28 W straty. Całe nic. Ale jeżeli popatrzysz na tą stratę z innego punktu widzenia, że to jest ciepło, które ten biedny kabel będzie próbował z siebie wypromieniować w otoczeniu 80 stopni Celsjusza i nie będzie miał gdzie, no to w tym momencie to może nam zależy, żeby tego ciepła było jak najmniej. No i mam nadzieję, że to też pozwoli podjąć taką bardziej poinformowaną decyzję co do tego, czy mocujemy na dachu, czy mocujemy na konstrukcji koło domu. No bo zobacz, jeżeli na dachu, no to powiedzmy mniej niż 15 metrów odległości od paneli do inwertera, to wątpię, żeby się dało, no bo 7,5 metra ma typowy dom, a to nie idzie tak, że to tylko w dół, a nawet jak idzie w dół, to idzie po ścianie, więc powiedzmy, że będzie to 12,5 metra w jedną stronę, nie? Czyli masz 25 metrów przewodu. Czyli masz stratę, nawet gdybyś chciał użyć najtańszego przewodu, no to masz stratę około 20 W. Natomiast w momencie, kiedy montujesz to na instalacji, na konstrukcji zewnętrznej, nawet niech ta długość będzie, niech ta odległość będzie 30 metrów od domu, czyli masz 60 metrów przewodu i użyjesz najdroższego przewodu, jaki wpadnie ci w ręce, czyli 10 mm kwadrat, W tym momencie, mimo że przewód jest 4, nie, 3 razy dłuższy, to jako że średnica jest 2,5, czy tam pole przekroju jest 2,5 raza większe, to strata tak naprawdę pozostaje bardzo podobna. Jest 10% większa strata na takiej odległej instalacji niż na takiej na dachu. To na samym tym, że nie robisz tej instalacji na dachu, oszczędzasz co najmniej kilkanaście tysięcy. Więc a to, że zapłacisz za 60 metrów kabla 2 złote drożej na metrze, to ci się zwraca nawet zanim zdążysz zacząć to liczyć na kalkulatorze, nie? Tak po prostu. No i co? No to mam nadzieję, że rozwieje to wiele wątpliwości co do przewodów, które do tej pory mieliśmy. To samo obowiązuje w połączeniu inwertera i naszych akumulatorów, czyli czy to będzie inwerter 24V 5 kW, czy to będzie inwerter 24V 2,4 kW, czy to będzie inwerter 48V 5 kW. Strata na przewodach jest to sama, pobieramy większą moc, ale pobieramy z tym samym prądem, a tak jak widać I kwadrat razy R, tak? Czyli tutaj prąd idzie ten sam, no bo około 100 amper, więc nie ma znaczenia z jakim idzie napięciem. I musimy wybrać, czy jesteśmy w stanie umieścić to tak, żeby ta odległość była jak najmniejsza i wtedy to, że nie użyjemy bardzo drogiego kabla, nie ma tak dużego znaczenia. Prawda? Bo chodzi o opór. Nie zabijajmy się o ten opór właściwy, nie zabijajmy się o te pola przekroju. Chodzi o wartość, która wynika z równania. Czyli im większa długość i im większy potem będziesz chciał użyć amperaż, tym większe musi być pole przekroju. Natomiast jeżeli użyjemy dużo krótszych przewodów, wtedy z polem przekroju też możemy zejść do dołu. A następny odcinek o bezpiecznikach jest tutaj i zapraszam.